Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Jesteśmy po kolejnej burzy. No tym razem na szczęście nas oszczędziło. Oprócz... Znaczy nieszczęście nie było gradu, był tylko dość silny wiatr, nawet bardzo silny wiatr i bardzo intensywne opady deszczu. No na szczęście nie jest nic gorzej niż było. Wiecie, chciałem dziś naprawdę tak po ludzku podziękować wam za takie zwykłe wyrazy współczucia, takie pozytywne komentarze, które gdzieś tam no, dają naprawdę wiele miłego, dają taką nadzieję, że w tych chwilach trudnych można liczyć nawet na zupełnie obce osoby, których się nie zna, ludzi, których się nigdy nie spotkało w życiu, a którzy z takim prostym ludzkim podejściem starają się pomóc poprzez takie słowa otuchy. Naprawdę jest to no, takie pokrzepiające do dalszej pracy, do dalszych działań. Jestem tutaj na grochu, zresztą co widać, zobaczcie, groch robi się coraz jaśniejszy, on po prostu usycha, czuć od niego taką zgnilizną, z tego grochu nic nie będzie. Ale ja nie o grochu chciałem tutaj, bo też nie wiem, czy to jest dobry moment, ale myślę, że tak, żeby też docenić pracę Adama, który jest jednym z inicjatorów akcji Doceń Rolnika, czy też JestRolnikJestŻywność, jeżeli chodzi o koszulki, które mam przyjemność wspólnie z Adamem gdzieś tam rozsyłać. W sumie właśnie, tak żeby to poukładać. Adam jest jednym z inicjatorów, on jakby zaszczepił mnie tą akcją, żeby właśnie pokazywać nawet w tak trudnych chwilach, że ta nasza praca jest ważna, jest potrzebna. Ja nie powiem absolutnie, że ona jest najważniejsza, że to jest najważniejszy zawód na świecie, ale ta nasza praca jest naprawdę ważna, jest naprawdę potrzebna i przez tą akcję chcemy szerzyć taki pozytywny wizerunek rolnika. Bardzo wiele komentarzy, znaczy dziękujecie mi za to, że gdzieś tam te koszulki otrzymaliście, a tak naprawdę to trzeba podziękować Adamowi. On jest mózgiem całego programu. On zajmuje się, że tak powiem, sprawami logistycznymi, a mówiąc po polsku, on przygotowuje przesyłki, on wysyła, on wam dorzuca paczki z nasionami roślin miododajnych. On zawsze napisze jakieś 2-3 miłe słówka. Jemu należą się podziękowania, bo żeby nie on, to by tego nie było.
Ja jestem tylko taką osobą, która pośredniczy między wami, a powiedzmy między nim, która gdzieś tam stara się szerzyć tą pozytywną akcję. Zachęcam do tego, żebyśmy gdzieś tam brali w tym udział, bo chyba nam wszystkim zależy na tym, żeby gdzieś tam mieć taki pozytywny wizerunek, żeby ludzie na nas patrzyli z uśmiechem, że rolnicy to nie są ludzie, którzy są umorusani w gnoju, ze starymi filcami, dziurawymi skarpetkami, chociaż i w takich zdarza się chodzić. Że to naprawdę jesteśmy normalnymi ludźmi, którzy mają normalne rodziny, którzy mają te same pragnienia, co każdy inny człowiek, którzy są ludźmi bardzo często i coraz częściej wykształconymi i którzy żyją w harmonii z naturą. To jest, myślę, że też takie bardzo ważne, gdzie w dobie przypinania nam coraz to nowych łatek, trucicieli, myślę, że to też jest ważne i warto myślę o to zawalczyć o to, żeby ludzie patrzyli na nas po prostu z uśmiechem, żeby nie było to jak do tej pory spotykałem się z takimi gdzieś tam odzewami, że jak ktoś usłyszał, że jestem rolnikiem, no to jakieś podśmiechy, uśmieszki głupie i tak dalej, żeby to było naprawdę coś takiego normalnego, no nie wiem, żebyśmy byli postrzegani jak każdy zawód normalny, który przynosi innym korzyści, prawda? Dlatego serdecznie podziękowania dla Adama. On naprawdę wiele godzin spędza nad tym, żeby te paczki przygotować, żeby to wszystko wysłać, żeby posegregować jak należy. Naprawdę czapki z głów dla niego, bo robi fantastyczną robotę, która uważam jest nieoceniona i żeby takich ludzi jak on było jak najwięcej, to wtedy naprawdę myślę, że jesteśmy w stanie przetłumaczyć trochę temu, albo uświadomić społeczeństwo, że to nie do końca jest tak, jak oni sobie uważają. To będzie na tyle. Nie Karusiu, trzymajcie się, do następnego razu, cześć.